Siemanko, witam w kolejnym filmie. Ostatnio pływałem 5 dni po moim dużym jeziorze w poszukiwaniu sandaczy, ale nawet jeden sandacz nie skusił się do brania. Były jakieś przyłowy szczupakowe, jakieś okoniowe, ale z dnia na dzień to wszystko słabło. Później 2 dni spędziłem na dużo mniejszym jeziorze, gdzie tych sandaczy jest dużo więcej, ale niestety tak samo. Ryby w ogóle nie chciały współpracować. Lato i jeszcze wczesna jesień to nie jest żaden problem, żeby złowić tutaj sandacza, ale jak zaczyna się już robić zimno, jak to już jest taka późna jesień, to naprawdę nie wiadomo, gdzie te ryby są, a jak są nawet w miejscach, które obławiamy, to stoją gdzieś przyklejone do dna i nie mają absolutnie ochoty na żadne branie. Dziś robię jeszcze jedną próbę. Pogoda co prawda trochę się zmieniła, dziś w nocy był nawet przymrozek, co bardzo mnie cieszy. No i mam nadzieję, że uda się złowić chociaż jedną rybę, chociaż jednego pstryka poczuć, a jeżeli się nie uda, następnym razem zabieram się za szczupaki, dlatego że sezon nie będzie trwał wiecznie, a tak naprawdę to już niedługo się kończy. A co do szczupaków, to mam oczywiście duży niedosyt, bo 90% mojego łowienia w tym roku to były sandacze. Po drodze właśnie jadę sobie obejrzeć jedno szczupakowe jeziorko, na którym jeszcze nie łowiłem. Być może tam będę łowił następnym razem, zobaczymy, jak to będzie, ale póki co skupmy się na sandaczach. Zobaczymy się już na miejscu i mam nadzieję, że uda mi się przekonać chociaż jedną rybę do brania. Może mniejsza przynęta bardziej im się spodoba. Może taki krawcik.
Wróciłem do samochodu, żeby sobie kilka przynęt dobrać, a kilka odłożyć, takich, na które nie będę na pewno łowił. Wezmę trochę mniejszych przynęt, czyli takie basy na przykład. Bo wiem, że na tej wodzie to się zawsze sprawdzało. Może jakiś kajtecha. Ogólnie zawsze tu efekty mieliśmy tylko na mniejszy kaliber, dlatego te większe gumy po prostu zostawię w samochodzie, a biorę kilka konkretnych, małych, fajnych gumek. Mam już zestawik, na który dzisiaj będę łowił. Jakiś Easy Shiner, jakiś basik, Ripple Shady, Oklahoma, na którą będę musiał koniecznie popróbować. No i oczywiście krawcik, do tego kilka jeszcze tych gum w innych kolorach wezmę. I mandule. I myślę, że na dzisiejszy dzień starczy. Kaliber dosyć delikatny. Ogólnie na lekko, do 10 gramów. No nic, lecimy dalej. No i jestem z powrotem. Taki jaśniejszy Ripple Shad. O Jezus. Masakra. Co ty, gościu, chciałeś zrobić? O Jezu. Brania w ogóle nie poczułem, no bo nie było tego brania. Całe szczęście bardzo delikatnie był podhaczony, na pewno nic mu nie będzie. Taki wariacik mamy. Słuchajcie, przyjechałem na sandacze, jest sandacz. Nie w tą stronę. Słuchajcie, nie wiem, jak to skomentować nawet. Tak jak mówiłem, te ryby stoją w miejscu. Nie ma możliwości, żeby skusić je do brania. Wcześniej z tego miejsca złowiłem też sandacza za kapotę, tylko że dużo większego. Nie dziś oczywiście, ale kilka wypadów wcześniej. Już wtedy one przestawały brać. Kolejne sandaczowe branie. Tuż za haczykiem, centymetr za hakiem. Widać wbite zęby. Ale takie te brania są delikatne.
Kurczę, no. Przecież nie będę dozbrajał takiej przynęty. Ale dosłownie centymetra zabrakło, żeby trafił w haczyk. Siema, siema.
I co? Jeszcze coś się działo?
Ty, no trzy brania ci ominęły. I tak na najmniejsze łowie jakie mam, ale ten.
Co ty gadasz?
Miałem tak, tu miałem branie rano na krafta. Ale to branie takie, że go nie poczułem, tylko zobaczyłem delikatny ruch na plecionce, wiesz?
No to ja to tam wczoraj miałem.
I wiesz, jeden ząbek wbity tylko. Później tam miałem tego małego dalej. Teraz miałem fajne branie, normalnie kły wbite za hakiem, wiesz?
No.
Ale branie takie, że tylko na plecionce znowu zobaczyłem, nie?
No mówiłem.
One tak biorą delikatnie. A nie, prawie nie wyczułem, wiesz?
No to mówię. I to z tego miejsca, gdzie wczoraj mi było. Jestem okoń.
Okoń, ty, w końcu okoń. No ładny okoń, o jest. <laughs> Ty, no pięknie.
Ale gad.
Ale wiesz co, że po holu to mi się wydawało, że to okoń jest. No jednak.
30.
No 30 ma z przodu. No nie gadaj. Mówiłem, że będziesz miał na tą przynętę branie.
Szczupak.
Nie mów, że szczupak.
Oczywiście, że szczupak.
O kurde.
Co za flaki.
Nie. Ale mówiłem, że będziesz branie, ale nie mówiłem jakiej ryby. Nie, mówiłem chyba o sandaczu. O kurczę, ale ciśnienie się podniosło, co? Ale uderzył ładnie?
Ładnie, no strzelił jak sandacz, od razu patrz jak wcięty.
No pięknie, idealnie wcięty.
Idź, przynieś sandacza, pogadaj z nimi chociaż trochę, proszę cię.
I sandacze powiadom o tym, że piruety. Sandacz, bo już chciałem sandaczówkę sprzedawać.
Musi być sandacz. Ale strzelił ty.
I na tego?
Oczywiście, że sandacz.
Pięknie, no jest.
Są.
Mówiłem, że branie się zaczną, ale jest, ale jest.
Małe, ale małe.
Jest przynajmniej normalnie wcięty, a nie za kapotę.
Jest, coś się dzieje. Ale wiesz co było? Człowieku, biorę, opad jest i tylko taką puf, nie, od razu.
Ale ten, na szuranego teraz prowadziłeś?
Tak, bardzo, bardzo delikatnie.
Bardzo powoli. I zobacz na tą przynętę jednak. A ja tego kurde założyłem teraz graspinga. No, na to cały dzień czekaliśmy.
Ale patrz. Cyk.
Pijawki.
Jak one żerują No bo, ale wiesz jak pstryknął pięknie.
Ale patrz jak pięknie wcięty, co? W sam nos. Ale pijawy jaki, kurde.
Wiedziałem.
<laughs>
A wiesz, że czułem.
A ładnie uderzy? <laughs>
Wiesz, to już latarkę.
Ale branie sandaczowe było. Powiem ci, że latarkę w samochodzie zostawiłem czołową.
No
Ale mam tą zwykłą.
Jezu, dlatego podczepione jakieś ryby, większe, stany.
Tak, dlatego powiem ci, że tak czy inaczej, mimo tego, że teraz się udało złowić, to trzeba chyba odpuścić sobie takie, wiesz, trochę sobie jakoś inaczej ten czas zorganizować, trochę za szczupakami się rozejrzeć.
Troszkę tak.
No bo to jednak, wiesz, to jest... No zobacz, ja jestem 8. dzień dzisiaj na rybach i z jednego podczepionego miałem za brzuch malutkiego, tak? No to jednak przez ten czas to można było trochę połowić, ale wiesz, nie żałuję absolutnie, no bo się było sprawdziło, tylko no to jest taka pora roku, że nie ma co się katować po prostu i szukać tych sandaczy za wszelką cenę, żeby, wiesz, przez kilka dni jednego jakiegoś tam dużego złowić. No nic, byli, spróbowali, nic nie złowili. Nie no, cały przekrój drapieżników był sandacz, szczupak, okoń. Także nie ma tragedii.